Cześć wam wszystkim, tu Kamil. Dawno już filmu nie było. Odebrałem niedawno kamerkę z dronem z, no z naprawy, ale dron dalej nie lata. Kamera, no jak kamera, no chodzi wszystko, gimbal chodzi, ale dron nie łączy się z aparaturą. No teraz mam taki problem. Ale cóż, no, no trzeba będzie chyba coś nowego kupić. Teraz jedziemy na usługę, jest osiemnastego marca, sobota. E, oczywiście Crystal plus e, Apollo. <clears throat> Jedziemy na usługę rozwożenia gnoju e, i krówskiego. E, no taka robota, no. Dawno właśnie filmu nie było, bo tam kamerkę dałem z dronem, żeby to y, spróbowali naprawić, ale no nie udało się. No i trzeba jakoś coś pomyśleć właśnie o nowym sprzęcie i nie wiem czy... No na pewno coś ze stajni D J I trzeba będzie kupić, ale nie wiem czy nowy, czy używany, jeszcze zobaczymy. Na razie nie, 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 nie zarabiam na YouTubie, <clears throat> tylko robię to hobbystycznie, pokazuję wam, jak u nas przebywa yy, no całe yy, gospodarstwo, jak my to robimy. I na razie to tak fajnie, nawet odbiór yy, wszystkich filmów mi się bynajmniej podobał, że no było zainteresowanie. Jedziemy gdzieś z dziesięć kilometrów od naszej wioski, tam właśnie usługa. Yy, nie wiem dokładnie ile tego będzie, nagram wam yy, jak będę już na polu. Co mogę powiedzieć? To jest ten Crystal podniesiony, z podniesioną mocą. Yy, powiem wam tak. Uciąg, no może się nie zwiększył, bo po prostu w tamtym, no tutaj widać, że silnik ma lżej. Yy, ma lżej, idzie no lepiej z tym wszystkim. Czy z agregatem, czy z pługiem, no po prostu ma tego trochę zapasu mocy. Bo ciągnik nie ślizgał się wcześniej, tylko że po prostu miał tego taką słaby start i w ogóle teraz już jest to tro-, trochę wyrównane. Fajnie to startuje, ta turbina i w ogóle yy, czuć, że inaczej chodzi. Jeszcze nie wiem jak ze spalaniem, bo nie porównywaliśmy na razie tego. Nie było takich robót, a teraz na wiosnę mamy yy, do siewu około pięciu hektarów, to co to jest w ogóle, żeby sprawdzić. Dlatego właśnie wszystko jest posiane yy, oziminami. No i yy, Będziemy robić takie usługi, jak tam ktoś się trafi. Teraz jest sporo usług na właśnie na rozwożenie gnoju, yy, rozwożenie kompostu popieczarkowego, yy, nawet mam na usługę rozwozić, yy, nie wiem jak to się nazywa, ale jakiś odpad z biogazowni. Niby ekologiczny, bo to na pola ekologiczne idzie. Nie wiem, jest robota, to się robi, nie? A jak jesteśmy obrobieni w naszych hektarach już yy, mamy obsiane nawozy. Pierwsza dawka yy, poleciał kizeryt, potem saletrosan, yy, jeszcze wapno sypaliśmy po rzepaku. No już trochę, trochę tego poszło. Yy, na razie mamy awarię z rozsiewaczem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Kurde, yy, silnik hydrauliczny od yy, ślimaka się popsuł i najlepsze, że nie ma części zamiennych. Kurde, w serwisie. Yy, serwis dzwonił do brzegu, brzeg yy, mówi, że no nie ma u siebie i, i, i nie wiadomo na kiedy będzie. I to takie jest naprawdę, powiem wam, masakra. No ale co zrobić? Jak coś, to będziemy szukać nowego rozsiewacza, no co? Jak nic się nie trafi, no co zrobimy? Pierw byliśmy bardzo zadowoleni z Unii. Nawet te malowanie nam się podobało. Co do we wewnątrz, <laughs> lakier nie odchodzi, elegancko jest, kurde, tam można, no naprawdę. Jest piękny lakier, ale z zewnątrz już kurwa jest rdza. On był drugi raz malowany, no jest masakra, wam powiem szczerze. Pierw byliśmy tak, że polecaliśmy, ale teraz powiem wam szczerze, to nie wiadomo co kupić, bo no do, do wysiewu nie mieliśmy problemów. Teraz raz się spierdzielił ten yy, si silnik hydrauliczny. Daliśmy go do Tucholi do naprawy, zrobili nam. No i zasiał może pięćdziesiąt siedemdziesiąt ton kurde nawozu. I się rozpierdolił znowu. No masakra. No ale co zrobić? Takie buty to jest złośliwość rzeczy martwych, na to nie mamy wpływu. Ale nawet nowe maszyny, które zamówiliśmy, to też czekamy rok na maszynek. No powiem wam szczerze, zobaczycie, to się zdziwicie. Na co musieliśmy tyle czekać. Ja wam wszystko wytłumaczę, jak przyjdzie. Ja na razie kończę. Nagram wam coś dalej z pola, tam może brat będzie ładował. To ja wtedy yy, nagram to z zewnątrz. Opowiem wam o plusach i minusach rozrzutnika i ładowarki. To do zobaczenia na polu. No jesteśmy na polu.
Trochę rozwieźliśmy. Brat ładował, ja woziłem. No tam z usługodawcą trochę jeździłem w ciągniku, trochę pogadaliśmy. No i takie było, to dobrze to idzie. Yy, dobra, teraz wam powiem trochę o ładowarce. Ładowarka ma, yy, miała przegląd ostatnio zrobiony, bo pięćset motogodzin. Tam yy, przyjechała AgroSieć, zrobiła przegląd elegancko, fajnie. Wszystko ładnie, pięknie, tylko kurde tak nas skasowała za dojazd i za sam serwis, że to jest masakra, nie? Filtry, wszystko ok. Dojazd pięćset złotych plus pięćset złotych jakaś usługa serwisowa. No kurwa, no to śmiech na sali, ale tysiąc złotych za sam dojazd i... No ale trzeba... chciało się mieć nowy sprzęt, to teraz trzeba płacić. No i dobra. Ciul z tym. Ładowarka na razie odpukać chodzi elegancko, bez żadnych błędów, bez niczego. Yy, jest tak silna, że aż łyżkę ojciec wygiął. Yy, ostatnio. Yy, wyrywał drzewo i tak pchnął yy, korzeń, że wygiął łyżkę, wygiął yy, cały lemierz. Ja go naprostowałem, ale wiecie, no. No kurwa, jest siła, jest moc. Yy, tak to ostatnio nam błąd wyświetlił się, bo mi się córka urodziła i byłem w domu trochę jakiś czas. W styczniu to było. I jak przyjechałem, tata mówi, że coś Kamil, błąd, błąd, błąd się wyświetla. Ja mówię, zaraz zobaczę. Zobaczyłem do kabiny, no zobaczyłem, że reglowanie łyżki, yy, guzik powinno się cofnąć później, bo yy, hydraulikę wtedy włącza, rozłącza na yy, szybko złącze albo na reglowanie łychy. I to było, cały ten czas guzik był włączony na reglowanie łyżki i wtedy błąd wali, że jest włączony elektrozawór, nie? I to był jedyny taki błąd, kurde, który tata nie wiedział co jest, a teraz już mu wytłumaczyłem i wie. I dlatego też z, z tego względu, że córa mi się urodziła, nie było filmów nagrywanych, bo wiecie, no trochę się skupiłem bardziej teraz na yy, rodzinie. Musiałem tam pomóc i no i teraz frajda, bo malutka jest jeszcze, no to wiecie, trzeba się tym nacieszyć. A jak będzie dużo roboty w polu, no to będę musiał być w polu, no. Póki można, to łapię tę chwilę z małą.
I w tych czasach, no wiecie, rodzina jest najważniejsza. Roboty nie przerobisz. Tam już usługodawca talerzuje, czyli od razu idzie za ogonem talerzówka. Nie wiem, jeszcze kilka rozrzutników mamy, no bo to kurde nie można wysoko ładować, bo naładowałem ponad adapter, no i się przyblokowało. I kurde, musiałem trochę pojeździć, Karol naciskał łyżką, żeby złapały taśmy. No i jak złapały taśmy, to popchały, a tak to się trochę zawiesiło jakby i muszę inaczej potem stanąć, bo kurde od tej strony już ubrałem, to teraz trzeba od tamtej. Słomiasty to by mógł być krokodyl, ale nie mamy krokodyla do tej ładowarki. No i takie buty, ładowarka, no tak jak mówię, odpukać, niemalowane, jest zajebista. Rozrzutnik jest dwa tysiące piętnasty rok. Powiem szczerze też, na razie nie możemy na niego narzekać. Odpukać, niemalowane. Chodzi. Chodzi, rozrzuca, do wapna się nie nadaje, od razu mówię, z takim adapterem. Bo my próbowaliśmy siać, to siało gorzej niż R C W i R C W dlatego jest u nas dalej. Został. Bo tym łatwiej by się rozrzucało, bo ma duże koła i w ogóle. I ciągniki nie toną, a z rozsiewaczem R C W no, no jednak pada czasami. I właśnie, do gnoju jest zarąbisty, bynajmniej u nas, a do już do wapna no to się nie nadaje. Ale coś jak jest do wszystkiego, to jest do niczego, no to nie ma co narzekać. Dobra, ja kończę takim akcentem. Was pozdrawiam i do następnych filmów. Na razie, hejo.